Czemu anime jest złe? Ja widzu nie wiem, ale dzisiaj przejrzę parę artykułów i razem z tobą przejdę przez parę bardzo odklejonych opinii na temat ryżopajek. Będę unikał religijnych gadanek, no bo uważam, że nie jest to kanał od tego, no wszystko wyjdzie w praniu, mam nadzieję, że nikogo nie urażę. Lecimy. No i pierwszy artykuł, jaki dzisiaj <laughs> będę omawiał, to <laughs> nie jest żart. Szkoła podstawowa numer 3 w Świebodzinie. Pierwsze, co mi się spodobało, to jest taki czerwony napis na początku. Tekst kilkustronicowy, ale proszę, znajdź chwilę, przeczytaj. Może w czas zareagujesz i ochronisz swoje dziecko. Stajemy dziś w obliczu zagrożenia związanego z użytkowaniem internetu. Problem ten obejmuje już coraz to młodsze dzieci. Wielu dorosłych śpi, podczas gdy ich pociechy grają w gry naładowane agresją i przemocą. Gry, w której leje się krew, w których z rąk dzieci wirtualnie ginie człowiek. No nie, tylko nie te gry, w których morduje się ludzi. Przecież dziecko wtedy wyjdzie z kałachem na miasto i zacznie strzelać do losowych ludzi. No tak, Classic One, lecimy dalej. Inne niebezpieczeństwa stanowią kontakty z nieznajomymi, zawieranie ich i podtrzymywanie na portalach społecznościowych takich jak Facebook, dozwolonych od 13 lat. Przypominam, że to miał być manga i anime, a nie Facebook, ale lecimy dalej. W rezultacie obserwujemy już u najmłodszych życie w wirtualnym wymiarze, identyfikowanie się z bohaterami gier, funkcjonowanie na pograniczu rzeczywistości i nierealnego świata. Mocno odkleja wchodzi na sam start artykułu. Obecność TV w życiu dzieci i młodzieży jest faktem o dużym znaczeniu. Przekaz płynący z telewizyjnego ekranu jest w stanie oddziaływać na myśli, wolę, uczucia i wyobraźnię odbiorcy. W ciągu kilku ostatnich lat ogromną popularność zdobyły, oho, zaczyna się, japońskie kreskówki i komiksy, które określa się zwrotami anime, no nie, i manga. No, zaczynamy. Manga to japoński komiks, który jest jedyny w swoim rodzaju. Wpływ na mangę miał również komiks. Dobra, dobra, pierdolenie. <laughs> Dziewczęta ubrane są bardzo często w wyzywające kostiumy. No, generalnie jest taka rzecz, którą kilka odcinków temu mówiłem. W Japonii kultura jest dość, jakby to powiedzieć, dziwna i tam nie mają takiego samego podejścia do nagości i odkrytego ciała jak my. Dałem przykład w filmie, który macie teraz na środku. To jest po prostu inna kultura. Istnieją różne odmiany mangi, na przykład shonen, <laughs> nie umiem tego czytać, shoujo manga, bishonen manga, gakuen mono manga. Ja nawet nie wiem, co to jest, stary, jakby Jidageki. Są one przeznaczone dla każdej grupy wiekowej, społeczności zawodowej. Termin anime oznacza japoński film rysunkowy, który powstaje na obraz znów gadania. Aha. Okej, mamy tutaj świetnie pokazane, że <laughs> Dragon Ball, <laughs> Pokémon jest Kapitan Jastrząb. <laughs> Między innymi to są anime i generalnie tutaj jest napisane, że niestety wszystkie filmy, to nie jest tak, że są inne, są wszystkie, zawierają sporą dozę emocji negatywnych, takich jak uczenie się rozpalania ogniska, czy pomoc niepełnosprawnym ludziom. To są negatywne generalnie rzeczy. Treścią większości jest rywalizacja, podstęp i walka. Niewiele z nich preferuje głupotę i agresję. Ciekawe zestawienie, rywalizacja. Generalnie całe życie rywalizujemy i do tego jakby od szkoły zaczynamy rywalizować, bo w klasie na piedestale są osoby, które coś potrafią, a te, które nie, to są po prostu młotami. Co my mamy tutaj dalej? Podstęp.
Generalnie wydaje mi się, że osoba, która to pisała, no musi być trochę starsza, musi mieć swoje własne wartości, które są lekko przestarzałe, no bo podstęp i walka to są rzeczy, które są na porządku dziennym. Podstępy są, ludzie nie są mili, ludzie nie są świetni, życie nie jest cukrowe. <laughs> Nie, co ja mogę powiedzieć? Wiele z nich preferuje głupotę i agresję. No generalnie strasznie głupie jest to, jak jest dobrze zrobione anime, ładnie narysowane bez fanserwisu i no głupotą jest. No po wszystkie filmy i komiksy to głupota i agresja, bo tak jak wcześniej mówiłem, każde anime zawiera agresywną sobie rzecz. Japońskie kreskówki są tak brutalne, że nie można ich nawet porównać z pełnymi przemocy kreskówkami amerykańskimi. No i tutaj jest taka już odkleja typu kontynuowanie poprzedniej. Jest wszystko wrzucane do jednego worka. Tak jakbym powiedział, że Rusek i Polak to to samo. No to nie jest. Tak samo nie można porównywać na przykład anime akcji do anime kuźwa kampingu. Nie oszukujmy się. A rzekomo głębokiej treści ciekawe scenariusze czy sztuka animacji to spotkanie z okultyzmem, demonologią i New Age, cokolwiek to znaczy. Dla dziewcząt zostały także przygotowane filmy i komiksy w bardziej kwiecistym, romantycznym stylu. Generalnie to mężczyźni na świecie oglądają tylko napierdolki i krwawe rzeczy, a kobiety to kwiatki, serduszka, ozdabianie zeszycików i takie tam klasyka. Nie stroni się tam od ukazywania niemoralnych relacji między bohaterami, są więc trójkąty i czworokąty rodziny, jak również opowieści dotyczące zakochanych w sobie młodzieńców. To jest kurwa na szkole podstawowej, no nieźle. Tylko nie zakochani w sobie młodzieńcy. W komiksach i filmach przedstawia się zniekształcony ideał miłości i seksualności, kształtuje się fałszywy i zniekształcony obraz małżeństwa i rodziny. W żadnych filmach tego nie ma. No i tutaj mamy przykład, że związki homoseksualne okazuje się jako coś normalnego i pożądanego. Generalnie ja jestem neutralny w tym temacie. Nie będę mówił, że coś powinno być lub nie, ale na pewno nie powinna mówić o tym szkoła SP3 w Świebodzinie, czy coś jest normalne, czy nie. Tego rodzaju postępowania obniża się i stępia wrażliwość moralną młodego człowieka. Jasny. Występuje tu również pomieszanie dobra i zła. Wszystko jest rozmyte, dobro w charakterze magii przywołuje złe moce. No bo każda bajka powinna wyglądać jak TVP ABC, magia miłości wygrywa, źli ludzie jedyne co nad ciebie powiedzą, że jesteś dyrdymałem. By the way, ja już widzę na dole napisane Dragon Ball przez dwa. <laughs> To ja pierdzielę. Zła czarownica ma postać anioła. <laughs> O nie, to wchodzimy już na religię. Natomiast postać tradycyjnie wyobrażająca diabła spełnia dobre czyny. <laughs> W tych filmach wkracza się świat stworzony przez inną skrajną odmienną kulturę. Dziecko oglądając omawiane filmy koduje w podświadomości podawane treści jako własne. Na tym samym polega książka, jak ją czytasz. I fragment skrajnie odmienną kulturę jest jedynie chyba tutaj dobrze napisany, bo tak, anime jest z Azji, a my jesteśmy Polakami, trochę nam daleko do tego i mam inną kulturę. Nie w każdym kraju ziemniak jest na piedestale i woda i klapki z skarpetkami. Wiele z tych filmów zawiera okultystyczne i satanistyczne przesłanie, na przykład wojownicze żółwie ninja.
<laughs> Czemu 4 jest akurat po tym? No, mamy tutaj kultowy Dragon Baal. <laughs> Czarodziejki z Księżyca. Jak wielki wpływ na dzieci ma też rodzaj treści, ukazała projekcja słynnego filmu anime Kieszonkowy Potwór, znanego w Polsce jako Pokémon. Dzieci, które oglądały ten film w ciemnym pomieszczeniu, traciły przytomność, wpadały w histerię, płakały. Przyczyną była seria przeplatanych krótko niebiesko-czerwonych błysków zawartych w jednym z odcinków. Wszystko zaczęło się w Japonii od gry. Co jest kurwa? Teraz może to ominę, bo to jest krótki opis Pokemonów, jakby to miało jakoś kurwa znaczenie.
Z tej strony gość, który jest podpisany w opisie jako kwiatek, montaż, dwukropek. No, ten Grey pominął w filmie pewien ciekawy fragment. W skrócie, cytując, Pokémon to nie tylko serial o młodym chłopcu i jego mistrzu, trenującym dziwne, często bardzo agresywne stworzonka, ale wręcz multimedialna reklama przygotowywana specjalnie dla dziecięcych klientów. Pokémony to źródło kapitalistycznej chciwości, jedyny ich cel istnienia to jest wyzysk dzieci i ciężko zarobionych pieniędzy przez ich rodziców. Tak, bo to tylko Japońcy są takie okrutne, tylko oni są w stanie zrobić taką okrutną rzecz, żeby biednych, wymęczonych pracą rodzicieli trapić wymyślnymi i właściwie nierealnymi potrzebami dzieci, które wykreowała bajka o chłopcu z żółtym stworkiem. I to wcale nie jest tak, że pewne amerykańskie przedsiębiorstwo zrobiło to samo z kilka razy. No, ale to temat na inny film.
Aha, dalej lecimy w Pokemony. O kurwa, tylko nie to. Ja może sobie pozwolę skipnąć wszystko i mamy tutaj coś, czego się bałem, jeżeli chodzi o religię. Mamy Ewangeliona. No nie, tylko nie to anime, tylko nie Ewangelion. Ja pierdolę. W tym serialu wykorzystuje się na przykład muzykę klasyczną, która jest z reguły tłem do scen przedstawiających śmiertelną walkę. Przy utworach Mesjasz Alleluja odbywa się zagłada dużej liczby <laughs> ludzi. Obszerna literatura na temat oddziaływania telewizyjnych obrazów przemocy dowodzi, że oglądanie telewizji ma wyraźny wpływ na wzrost agresywności u dzieci i młodzieży. To nawet sensu nie ma to zdanie. Japońskie kreskówki przedstawiają podstawy zachowań agresywnych, które są wzorcami w formowaniu agresywności najmłodszego pokolenia. Wśród obrazów przemocy najczęściej występują bohaterowie, którzy walczą w wschodniej szkoły walki. Okej, mamy takie coś jak Kamienie na szaniec, mamy pianistę i to są książki, które czytamy jako młodzi ludzie w podstawówce i czy tam nie ma agresji, czy tam nie ma przemocy, czy tam nie ma takich rzeczy? Oczywiście, że są, bo to są aspekty życia, których nie ominiemy, które będą z nami do końca naszych dni. To wszystko jest cały czas od dawna i jest tylko zamiatane pod różowy dywanik w postaci pięknego świata zbudowanego przez SP3 Siebodzin. Filmy i komiksy japońskie przekazują polskim odbiorcom wartości, które są zaprzeczeniem dobra, prawdy i bezpieczeństwa. Skutki wychowawcze tych filmów i komiksów nie wymagają komentarza. Dziecko oderwane od kultury w ogóle i kultury swojego narodu łatwo stanie się marionetką w rękach mediów. <laughs> Dlatego warto się zastanowić nad skutkami obcowania z przedstawionymi powyżej <laughs> treściami. Gdzie mogę uzyskać pomoc?
No, generalnie wpadłem na głupi pomysł, nie wiem, możecie napisać, czym wam się to podoba, ale jak wbijecie tutaj jakąś znaczną ilość lajków, to zadzwonię na taki telefon, mam nadzieję, że jeszcze istnieje i pogadam tak na poważnie, nie żartobliwie, nie wyzywając tych ludzi ani nic, co myślą o anime i jak mogą mi z tym pomóc. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Jeśli wam się to nie spodoba, bo może być to głupie, no to odpuszczę sobie, bo nie zależy aż tak mi na wyświetleniach. No to właśnie, widzowie, po oglądaniu anime prawdopodobnie wychodzicie z mieczami i katujecie ludzi na ulicy. Ja wam dziękuję za oglądanie. Jeżeli chcecie się dowiedzieć, czemu ludzie nienawidzą anime, wejdźcie w ten film. Nara.